Hej, cześć, siemano, z tej strony l3ikmer, witam was w kolejnym raporcie z pola bitwy. Tym razem jesteśmy w Jagdtigerze, którego posiadaczem jest mój przyjaciel Spich. Jeśli oczywiście mogę go tak nazywać, no jest to na pewno mój kolega. Mapa klasztor, wysokotierowa bitwa, dużo dziewiątych tierów. To co patrzę przeciwnika jest ich aż 5. U Spicha mamy ich aż więcej. 2, 4, 6? Nie, czekajcie. 5, 6, 7 dziewiątych tierów. Co daje niezłą przewagę. Ale dobra. Czemu nam dajesz bitwę zniszczyciela? Przecież to jest nudny czołg. No dobra, może jest nudny, ale chwila, czemu jest taka mała mapa? O, powiększmy sobie mapę, żebyśmy w ogóle mogli... Czekajcie, taka jest maksymalna. O, zostawimy taką. Tak. Jest to dobra bitwa. Na potrójnym doświadczeniu jest go praktycznie 2900, co daje nam praktycznie 1000 doświadczenia ze zwykłej bitwy. A ostatnimi czasy coraz ciężej jest mi nabić taką bitwę w ogóle na Jagdtigerze. Nie wiem, może część z was wie, ale praktycznie początek mojej gry wyglądał tak, że grałem niszczycielami, tylko i wyłącznie niszczycielami. No skończyło się to, nie wiem jak to powiedzieć, fiaskiem, no nie wiem, źle to się skończyło, ponieważ już przy Ferdynandzie zaczynało mi po prostu brakować kredytów na naprawę tego czołgu. Ale dobra, naprzeciwko mamy Jagdtigera. Widzę, ma tutaj inne ustawienia. I pod altem sprawdzamy ilość HP i jaki czołg. No ale dobra, mniejsza w to. Mamy tego Jagdtigera. Zobaczymy, co tu się potoczy. Jak widzicie, co to jest? IS-8 cały czas jeździ, aby zmusić Jagdtigera do wystrzału. Plus dodatkowo chroni się przed trafieniem w weak spoty. No ale dobra, widzę tutaj Su-122 nieźle podjechało. Oczywiście dolna płyta albo nawet środek płyty dolnej i czołg jest podpalony. No i dobra, tutaj mam zniszczone czołgi. A jak na razie słabo, że tak powiem słabo, jest 3 do 5.
No zobaczymy, co dalej Spich wyczyni. Jestem ciekaw. Z tego co widzę, to się cofa do bazy. No to powiem wam, że trochę może tam namieszać. W takim razie, jeśli jedzie do bazy. No ale dobra. Nie wiem. Uprzyjemnijmy sobie czas i sprawdźmy, jakie to ma w ogóle obrażenia i penetrację. Czyli mamy tak, 276 penetracji, całkiem sporo, ale wiadomo, to jest niszczyciel i 560 uszkodzeń. Co wam powiem, że to jest średnie uszkodzenia są na pewno, ponieważ wiele razy zdarzyło mi się walnąć nawet powyżej 600. Tak więc to, wiecie, pic na wodę, fotomontaż. No ale czemu ja w ogóle grałem niemieckimi? Niemieckie działa są bardzo celne. Naprawdę, ktoś tam w komentarzu napisał, że w ogóle JagdTiger to z haubicą tak naprawdę jeździł. No ja wiem, że on jeździł, to był po prostu bunkier na kółkach, ale tutaj działa niemieckie są naprawdę celne. Może inne czołgi mają celniejsze działa, ale jednak naprawdę myślę, że naprawdę Jagoda ma bardzo celne działo. No ale dobra, mamy pierwszego fragę, M103. Co dalej nam tu Spichu wyczyni? Coś tu próbuje podjechać pod górę. Co to jest? M48 Patton. Czy to był 10. tier? Dokładnie. Wow, ładnie poszło w X-Pota. Tutaj widzę, niezły fix był. <laughs> Spich nieźle kamerą kręci. Przodu i do tyłu. No nie dziwię mu się. Ja tam shiftem nie lubię, bo jakbym tak shiftem miał ciupać, to prędzej by mi klawisze trwałe wyskoczyły. No dobra, widzę on tutaj... O, piękny X-pocik. T34, jak widzicie, <laughs> niszczycielami się wali po takich... Okej, teraz rykoszet od czegoś, niestety nie wiem od czego, kamera była dziwna. Trochę podjedziemy, tam JagdTiger się chowa za rogiem. Czy może nie za rogiem. Ładnie go widać, tylko wiecie, Jagoda jest ciężka do przebicia z przodu. Znaczy, jeśli się wie, gdzie strzelać, oczywiście. Ja nie jestem jakimś tam ekspertem od niszczycieli niemieckich, ale też nie jestem, że tak powiem, laikiem. Grałem nimi trochę. Do 9 tieru praktycznie cały czas grałem. Poświęciłem bardzo dużo czasu.
No ale dobra. Tutaj mamy cały czas tą jagodę, którą zniszczyła Arta. No, dobre i to. Która de facto już ma 3 fragi. No ale dobra, jest... Oj, coś... GW Panther, a to nie ma problemu. A jest w tym momencie 12 do 11, czyli z przegranej bitwy robi się wygrana bitwa. I mamy tutaj... Co to jest? Nie widać konturu. Jest to T32, tak więc został gdzieś jeszcze Lywę. Prawdopodobnym jest, że kolega po prostu jest AFK, ale jeszcze tego nie potwierdziłem. Nie, coś tam jeździ, a raczej to nie jest Arta. Dokładnie. Tak więc... Nie wiem, o co chodzi, ale zobaczcie, 520 w Lywę. Kolega zaczął się cofać. Małe kątowanko. Tutaj widać, kolega nie podejmuje walki w ogóle. No nic, tak więc podjeżdżamy bliżej. Trzeba go wykończyć jak najprędzej. Jakby nie patrzeć, może zdjąć nam T54. No i teraz rykoszet. Strzał w trakcie jazdy, raczej daleko nie było, a celne działo. Czwarty frag. No i tutaj mamy te nieszczęsne T32, któremu zostało 17% HP. No i chyba raczej go tutaj Spich wykończy, ale FPS-y rwie. No dokładnie, piąty frag. I mogę przyznać bez bicia, że to jest ostatni frag nabity w tej bitwie. FPS-y lecą na łeb, na szyję, tak więc ja już się powoli z wami żegnam. Będziecie mieli małe slajdy, ale tylko do momentu zniszczenia artylerii. Tak więc w tym odcinku to było na tyle. Dzięki za uwagę. Widzimy się w kolejnym materiale. Mam 1 FPS. Tak więc arta została zniszczona. W tym odcinku to było na tyle. Trzymajcie się. Pa, pa.